Dzień dobry, witam w kolejnym filmie pokazującym naszą pracę jako Business Masters. Dzisiaj mam zaszczyt być w C W I, w wyjątkowym miejscu na świecie, w wyjątkowym miejscu, które mm, opiekuje się, oferuje swoje rozwiązania osobom niepełnosprawnym. Jest mi ogromnie miło, że mogę porozmawiać dzisiaj z Rafałem Kowalskim, właścicielem C W I. Rafale, tradycyjnie będę chciał Ci zadać sześć pytań, które zadaję zawsze na naszych filmach. Pytanie pierwsze, skąd się wziął pomysł na zmianę?
Okej. Pomysł na, na zmianę przyszedł sam, yy, dlatego że po prostu się rozwijamy. Chcieliśmy się rozwijać, ten rozwój przyszedł już jakiś czas temu, nie nadążyliśmy ze zmianami w firmie, z rozwojem.
Mhm.
Pewne rzeczy nas trochę przytłoczyły, nawet ilość zapytań, czyli taki standardowy, klasyczny przypadek, że pewne rzeczy się zmieniały, a pewne zostały w tym samym miejscu i było wiadomo, że sami może i kiedyś sobie poradzimy, ale pomoc profesjonalistów jakby od, od jakiegoś czasu doceniam. Dlatego był pomysł, dobrze, zróbmy to.
Fajnie, fajnie mówisz od jakiegoś czasu, bo to jest często tak, że, że początek biznesu robi się najczęściej na swoim takim wyczuciu, pomysłach, a potem przychodzi moment, kiedy trzeba poszukać, <laughs> kiedy trzeba poszukać czegoś, czegoś więcej na rynku.
Kiedy już trzeba. <laughs>
Mhm. Ja bardzo lubię drugie pytanie, które zadaję. Jakie miałeś obawy, zanim zaczęliśmy? Ja pamiętam między innymi rozmowę w Twoim samochodzie pod biurem księgowym, ja, jako jedną z różnych rozmów. Jakie miałeś obawy? Tak szczerze, autentycznie, otwarcie, czego się obawiałeś przed startem współpracy z nami?
Akurat rozmowy w samochodzie, znaczy nie pamiętam jej treści, okej, no ale, ale, ale była. E, Jakie miałem obawy? No przede wszystkim, że to może być trochę czas stracony, czas i pieniądze, tak?
Mhm.
No, że trochę będziemy próbować coś robić, ale jednak nam się nie uda.
Mhm.
Ale no, pytasz, jakie obawy, więc ja je po prostu wymieniam, ale jeżeli miałbym ocenić, czy w ogóle te obawy, wiesz, ja, ja to po prostu robiłem na zasadzie, okej, trzeba to zrobić. No i jakaś tam może drobna obawa się pojawiła, ale to, żebym miał jakieś takie, że nie, nie robimy, bo nie, to było raczej osiem, dwadzieścia procent to były albo piętnaście procent obawy, a reszta to było y, konieczne, że jest to konieczne, że musimy to zrobić, bo jeżeli tego nie zrobimy, to dopiero wtedy powinniśmy się bać.
Okej. Okej.
Nie?
Okej, bardzo mądrze. Ja pytam o to, bo, bo, bo w zasadzie zawsze są jakieś obawy. To jest takie pytanie, które jest dla mnie też ciekawym odkryciem. Czasami czegoś zupełnie nowego się dowiaduję. To w takim razie pytanie, co było pierwszym zaskoczeniem pozytywnym takim w czasie tego projektu dla Ciebie, jeśli pamiętasz?
Pamiętam. Ja wręcz się trochę jak dziecko się cieszyłem. Jak przyszedłem, bo ty pracowałeś akurat wtedy więcej z, z zespołem i pamiętam, że przyszedłem i, i zaczęliśmy pracować my nad czymś i że my w jakieś tam dwie godziny zrobiliśmy po prostu, dla mnie to był taki krok, gdzie ja się do czegoś zbierałem wiele miesięcy i nigdy tego nie wykonałem, a tu nagle tak miło i przyjemnie i po prostu trochę pytań Trochę odpowiedzi, coś spisane i nagle mamy wynik, nie?
Mhm. Mhm.
I ma, nagle mamy jakby rozwiązanie, czyli ja już zacząłem widzieć to światło w tunelu, które często przedsiębiorcy na co dzień go nie dostrzegają, bo są zawaleni milionami innych spraw, nie? A ty jakby poszedłeś do, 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 do celu, tak?
Mhm.
To, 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 to i ja nagle widzę, że się coś tworzy z tego i to było dla mnie takie naprawdę szczera radość jak dziecka, także Jezu, to jest nadzieja, że to wszystko w ogóle wyjdzie, no?
Tak, cieszę, cieszę się, jak o tym mówisz. Jeśli dobrze kojarzę, to wtedy pracowaliśmy nad całym modelem sprzedaży i też takim, taką konstrukcją w pliku, w jaki sposób ją mierzyć, w jaki sposób zaplanować. Faktycznie to, to poszło błyskawicznie u Ciebie. Miło do tego wrócić. Dobra, zapytałem o pierwsze pozytywne wrażenia, ale chciałem też zapytać, co było dla Ciebie najtrudniejsze w ciągu tych tygodni, kiedy pracowaliśmy razem?
Wiesz co, i to jest... Wydawałoby się, że bo jakby po, po twoim, że tak powiem, po twojej zmianie, rewolucji, dużo zmian nas czekało, czyli jakby jakiś tam switch na biurze obsługi, ktoś nagle został, zmienił w ogóle pozycję w firmie, więc jakby było trochę tych zmian i pozornie to mogły być ciężkie decyzje, a nie były.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie były. No jakby szczerze ci powiem, że jakby każde kolejne spotkanie cieszyło mnie coraz bardziej, bo mogłem sobie wtedy wyobrazić, jaki może być tego efekt, jeżeli my wykonamy swoją pracę solidnie. Więc y, dla mnie ani obawy, ani jakby y, trudności wielkich. Y, oczywiście jedno się martwiłem, że okej, że pozostanie to, że bo ja też czasami dochodzę do pewnych wniosków, te wnioski wychodzą, ja je wiem, w ogóle do pewnych rzeczy, które jak ty mnie pytałeś, co trzeba zrobić, no to mówię, okej, no tylko, że ja to już dawno wiedziałem, nie?
Mhm.
Z taką różnicą, że jakby spowodowałeś, że pewne rzeczy się zadziały, a u mnie one zawsze zostawały we mnie, ze mną, ewentualnie wypowiedziane gdzieś w powietrze, a nic się nie działo. I tutaj jakby trochę się też martwiłem, kurczę, czy to nie będzie na zasadzie, że my sobie to omówimy, ja to wiem, pieniądze wydamy, a po twoim jakby pójściu, odejściu to wszystko wróci do normy.
Mhm. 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 Mhm.
To być może to była ta trudna rzecz, czy ta obawa, także odpowiadając na oba pytania.
Mhm. Ty akurat masz doskonałego menadżera. <laughs> W mojej ocenie Marcin, dzięki tobie, to ty go znalazłeś, to on do ciebie przyszedł.
No dziękuję, dzięki Tobie.
Natomiast to, to Marcin jest też takim, można powiedzieć, gwarantem, czy taką polisą bezpieczeństwa, że te zmiany, które wdrożyliśmy, one nie znikną, bo on na co dzień też bardzo pilnuje tych rzeczy, które zostały wypracowane. Także myślę, że, że to po części też spowodowało, że te trudności nie były takie duże. Nie każdy ma takiego Marcina.
No, to znaczy no, Jakby, tak jak mówisz, ja go znalazłem i czekałem na moment, ale powiem Ci, nie wiem, kiedy dla mnie ten moment byłby dobry.
Tak, tak.
Nie, nie wiem kiedy.
Mhm.
I to nie byłoby za miesiąc ani trzy.
Okej. Okej.
Więc, a ty mi powiedziałeś, słuchaj Rafał, kiedy jesteś gotowy?
Okej.
Dzisiaj? <laughs> To było dla mnie po prostu serio, ale no okej, ja lubię, jak coś się dzieje, ja jestem typ, typ działacz, więc okej. Okay. Jak, no i powiem Ci, z perspektywy czasu, może na razie nie, niedługiej, Marcin tak bardzo dużo mi pomagał, więc jakby wielkiego wow już tam nie ma, ale czuję, dalej jestem taki trochę szachista, mimo że w szachy nie umiem grać, znaczy umiem, ale nie, nie, nie powiedziałbym, że jestem jakiś dobry, ale w życiu zawsze myślę o tych kilku kroków, kilka kroków dalej.
Mhm.
To powiem Ci, odkąd Marcin został menadżerem, to parę kolejnych kroków mi się objawiło, że tak powiem.
Fajnie, bo twoją głowę uwolnił od martwienia się o pewne rzeczy, które wcześniej ciebie martwiły po prostu.
Tak, teraz to on ma to na głowie.
Teraz on się martwi.
<laughs>
<laughs> I na tym polega funkcja menedżerska. Mhm. Ja mogę tylko ci powiedzieć, że, że ta taka, taki, takie zachęcenie ciebie, żebyś nie zwlekał z tym umocowaniem Marcina, brało się z tego, że Marcin bardzo, tak, to on się, on, on, on się bardzo szybko pokazał jako naprawdę dojrzały, bardzo młody, ale dojrzały, fajny potencjał na menedżera lidera, więc tutaj szkoda było czasu, żeby to jeszcze testować.
Zachęcenie, tak, rozumiem. No. <laughs> Mhm.
Teraz jest test właśnie, no i to tak w życiu jest, nie? Okej, to w takim razie ym, dwa ostatnie pytania. Pierwsze pytanie, co jest owocem dla ciebie tego projektu, który przeprowadziliśmy?
No tych owoców jest, no chociażby Marcin na tej pozycji, na której jest, to jest jeden z owoców.
Okej.
Kilka tych zmian, że ktoś robi inne rzeczy niż robił do tej pory, które teoretycznie też wiedzieliśmy, ale wiedzieliśmy już dawno i jakoś nic się nie wydarzyło do tej pory.
Mhm. Mhm.
Dopiero po tym, jak przyszedłeś, to jakby okej, no ja, ja jednak zdaję się na profesjonalistów i wierzę jakby w to, że jak ktoś się czymś zajmuje, to, to trzeba mu zawierzyć po prostu swoje, swoje, ta, takie rzeczy. Więc to, to był jeden owoc, a drugi, który był bardzo ważny, no bardzo ważny, że przez to, że ja nigdy nie dbałem o finanse, ja wiem, że to jest mój jakiś błąd. Z jednej strony błogosławieństwo, że bo pracuję jakby w takiej branży, a nie innej, że jakby to jest trochę taka działalność społeczna, to z drugiej strony właśnie klątwa, że nie dbając o finanse, nie da się ich kontrolować i po prostu ich prowadzić tak, żeby było zawsze na plus, tylko my wręcz przeciwnie, od zawsze jesteśmy na minus, a jednak to jest takie moje jedyne zmartwienie w życiu, no bo jakby, no, jakby nikt nie, z tego życia cało nie wyjdzie, więc nie ma się co przejmować, kiedyś tam będzie koniec i jakby tego się nie boję, po prostu chcę zostawić po sobie jak najwięcej, ale po prostu z dnia na dzień mnie po prostu to martwiło, że codziennie zamiast robić te rzeczy, które kocham, to robię po prostu rzeczy inne, czyli martwię się, skąd wziąć kolejną transzę pieniędzy, żeby gdzieś pozapychać pewne dziury.
Mhm. Tak. Mhm.
I jak zrobiliśmy ten plan dla przedstawicieli, którzy są jednak tym motorem napędowym, tak? Tym, tym silnikiem, nie? Jakiegoś tam samochodu, to oni mogą teraz przyspieszyć, bo oni czują, oni wiedzą dlaczego, nie? Oni po prostu widzą, zrobiłeś, mimo że <laughs> znowu uważam, że to było no, bajecznie proste, a nigdy byśmy, nie wiem, czy byśmy sami, i ja widziałem, jak ty to robisz na moich oczach, nie?
Mhm. Tak.
Że no to słuchaj, zadajesz pytanie, słuchasz odpowiedzi i tam klepiesz. I nagle nam powstała tabeleczka, która nagle pokazała, pokazała nam, ile musimy do końca tego roku robić, jaki musimy robić potencjał. A co najlepsze jest, że to, co sobie założyliśmy już w pierwszym miesiącu, zostało przekroczone tam o dziesięć procent, jak, no około dziesięć procent. Ten potencjał, który założyliśmy, tylko wystarczyło, no <laughs> znaczy właśnie wystarczyło. Dla mnie działanie było zawsze, czyli ja miałem zryw, motywacja, chłopaki, co robimy? Robimy to, to, to i tak dalej, okej. Ja wtedy szedłem, robiłem swoje, oni robili swoje przez parę dni, może jakiś tydzień, może dwa.
Mhm.
Ja wracałem do sytuacji dwa, za dwa miesiące i się okazywało, że nic z tego, co dwa miesiące temu mówiłem, nie ma już. A teraz y, ta tabelka, która powstała, te efekty, które oni sobie mogą mierzyć i tak dalej, to to działa każdego dnia na nich i, y, i jakby to nie ustaje, czyli jakby już mam miesiąc przepracowany, kolejne pół już, y, tak, już y, prawie już kolejny.
Tak.
Jesteśmy w ogóle powyżej znowu planu, także i każdy wie, jakby czuje tą motywację.
Tak.
Y, ja tej motywacji stworzyć y, jakby nie potrafiłem, bo moim cały czas największym takim zmartwieniem było skąd, jak wypełnić dziurę. A teraz jeżeli chłopaki będą wypełniać swoje obowiązki regularnie, według tabelki będą działać, to ta moja dziura sama się zapełni, bo, bo to tabelka powoduje, że nareszcie firma C W I będzie dochodowa.
To prawda. Cieszę się, że podkreślasz, podkreślasz tą prostotę tego narzędzia, bo to jest tak, że ta tabelka już jej się nie da nigdzie użyć, ona jest tylko pod ciebie. <laughs> I za każdym razem te systemy sprzedaży wymagają uszycia ich od nowa, na, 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 ale muszą być proste, żeby było zrozumiałe dla ludzi, nie tylko dla właściciela, ale zrozumiałe dla handlowców, dla, dla ludzi, którzy korzystają z tego.
Stworzycie od nowa. Mhm.
Ja pamiętam, że jak, jak startowaliśmy, to ten pierwszy miesiąc był bardzo ambitny, postawiony bardzo wysoko. I jak zmierzyliśmy na koniec pierwszego miesiąca, to wzrost pierwszego versus ten przed projektem to był dwieście czterdzieści cztery procent wzrostu. Więc to w ogóle naprawdę ewenement.
Fajnie, że ty to zmierzyłeś, <laughs> bo ja nie.
<laughs> No mierzymy takie rzeczy, bo tak naprawdę za to się czujemy odpowiedzialni, więc tak jakby stąd się to bierze. Okej, pytanie ostatnie w takim razie. Rafał, na sam koniec, z perspektywy doświadczenia z Business Masters, na ile w skali od jednego do dziesięciu masz gotowość rekomendować nas dalej, powiedzieć innym warto, gdzie jeden to jest absolutnie nigdy więcej szerokim łukiem, dziesięć zdecydowanie polecam.
Słuchaj, oczywiście be-, będą działalności, z którymi nie pójdzie Wam tak łatwo jak z nami i to jakby to trzeba sobie na to pytanie odpowiedzieć, ale moim zdaniem każdy potrzebuje pewnej zmiany i takiego spojrzenia z boku, bo jakby my mimo wszelkiej edukacji i, i świadomości czasami, to jak klepiemy ten dzień za dniem, to po prostu o pewny, nie, nie stajemy z boku, nie mamy tej chwili, nie zastanawiamy się, tylko po prostu idziemy dalej, a moim zdaniem każdemu jest to potrzebne.
To prawda. Mhm. Mhm.
Po efektach, jak to u mnie zaczyna, znaczy taki finalny efekt to będziemy mieli dopiero za ileś miesięcy, bo proces sprzedaży u nas trwa kilka miesięcy minimum. Także na razie potencjał, ale mam nadzieję, że zadzwonię do Ciebie za pięć, za pięć miesięcy, że nie mam co z pieniędzmi robić. Znaczy żartuję oczywiście zawsze, ale że nareszcie jesteśmy powyżej zera, o to, to będzie ta informacja, bo na razie potencjał jest tylko jakby jeszcze czymś takim no, ulotnym, chmurą, nie?
Tak, tak.
I w, jeżeli by jeszcze tak zadziałało, no ja bym dał dyszkę i w ogóle już to zrobiłem, nie? Bo y, ty zadałeś bardzo dobre pytanie, także tu też odrobiłeś lekcję, bo na samym końcu, gdzie była największa, największa taka ekscytacja z mojej strony, to ty po prostu zadałeś proste pytanie, no i jak, poleciłbyś mnie gdzieś dalej?
Dziękuję.
A mi od razu się po prostu włączył kołowrotek, nie?
Mhm.
I okej. I ja wtedy znalazłem tego kolegę z Radomia, on, on się jeszcze chyba nie odezwał, ale jemu szczerze zarekomendowałem, bo ja wiem, że u niego by to bardzo podobnie zadziałało jak u mnie, że on dokładnie tak samo prowadził tą działalność i trochę tak na pół pracował w swojej firmie, a trochę nad swoją firmą, trochę jakby nie wiedział gdzie i on też potrzebuje moim zdaniem takiej podpowiedzi, takiego właśnie szycia, no tylko się musi jeszcze zdecydować. No ja myślę, że jak się będziemy widzieć prywatnie, bo to jest taka moja całkowicie szczera rekomendacja, że ja jemu powiedziałem, mówię, słuchaj, wręcz nawet powiedziałem, że wiesz co Mateusz, zdecyduj się, jeżeli wiesz, no zapłacisz tam za dwa trzy miesiące, ja ci ręczę, że będziesz zadowolony, jak nie, to ja ci oddam te pieniądze.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Nie, to, to w ogóle już jest naprawdę mistrzostwo.
Ale serio tak powiedziałem.
To jest mistrzostwo w takim razie. Dziękuję Ci.
On tak ma, że on jakby potrzebuje trochę czasu i tak dalej.
<laughs> Dziękuję.
I nawet finalnie nie wiem, czy on się zdecyduje, ale ja nie lubię namawiać kogoś, tylko lubię, żeby ktoś jakby szczerze komuś radzę i to było bardzo szczere radzenie.
Jasne, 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 jasne. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę, za ten wspólny czas. Trzymam kciuki za to, żeby się przełożyło jak najszybciej.
Dzięki, no. Ja też trzymam kciuki.
Bardzo dziękuję.
Dzięki wielkie.
Dzięki.